Hej, cześć, witajcie. Ja jestem oczywiście BAD DAD, a to jest odcinek na temat Wallpapers Engine. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam sposób, jak zamienić jakikolwiek film, wideo, jaki posiadacie, i ustawić go jako wasze tło. Ale zanim zaczniemy, oczywiście przypominam, iż zachęcam was do subskrypcji. W końcu jeszcze trochę i przekroczę ten próg 1000 subskrypcji, więc zachęcam was na zostanie dłużej ze mną. Ale przejdźmy do samego filmu. Czym ogólnie jest Wallpapers Engine? No to jest program, który pozwala ustawić wam na waszą tapetę albo jakiś film, albo jakąś scenkę, jakiś program, że po prostu była animowana. No tak jak widzicie w sumie w tle. Program ten jesteście w stanie zdobyć na przykład na Steamie, on kosztuje 15 zł, to nie jest dużo, a pozwala wam na bardzo wielkie możliwości, w którym jesteście w stanie upiększyć swoje tło właśnie na komputerze. Dobrze, ale przejdźmy do samego filmu, jak dokładnie zamienić jakikolwiek film, MP4 lub jakiś inny format wideo, żeby on był odtwarzany jako wasze tło. Ja mam tutaj już przygotowany film, zrobiony przeze mnie, w sensie przecięty do tych momentów, które ja potrzebuję, i gotowy tak właściwie do wrzucenia, ustawienia jako tło. Więc tak, przechodzimy w Wallpapers Engine, klikamy edytor tapet, utwórz tapetę, wybieramy nasz pliczek, który posiadamy, zmieniamy nazwę i klikamy OK. No i tak właściwie w teorii już posiadamy ten filmik u nas na naszym komputerze i jesteśmy w stanie sobie go odtworzyć. W sumie tak zróbmy. Kliknijmy. Jak widzicie, ten film, który wrzuciłem, odtwarza się właśnie jako moja tapeta. Możecie na przykład, jak klikniecie warsztat i udostępnić tapetę w warsztacie, będziecie w stanie udostępnić ten filmik na warsztacie, żeby inni ludzie też mogli go pobierać. Ja akurat nie potrzebuję tego. Ja bym chciał ustawić obrazek, czyli klikamy edytuj, zmień ustawienia projektu i zrób zdjęcie. Wtedy odpali nam się nasz filmik, to co chcemy, i po prostu w odpowiednim momencie, kiedy chcemy, klikamy Enter i mamy ustawioną naszą miniaturkę. Klikamy OK. Możemy w sumie edytor już zamknąć. Jak odpalimy program, jak widzimy, posiadamy nasz film z naszą miniaturką i po kliknięciu w niego będzie odtwarzany w naszym tle. I w skrócie tak właściwie to tyle. To jest tak właściwie najprostszy sposób, jak zdobyć, jak ustawić sobie jakikolwiek film. No i to tyle. Trzymajcie się i do następnego.